Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, teraz jedziemy w stronę głównego zadania.
Plaża teraz jeden w bardziej.
Dobra, dawaj tutaj galopem. Jak najszybciej. Ach, nie chciałem właśnie w nich, no ale trudno. O, tam jakieś zadanie, jakieś zadanie, zadanie, zadanie. Powoli, powoli. <laughs> Panowie, mamy tutaj jakieś zadanie, dobra.
Uuu.
Siądę sobie z konia. Mamy tutaj jeszcze trzynaście minut właśnie tej ulepszonej broni. No, szkoda by było to zaprzepaścić.
Pożyczyłam.
Dobra, co tu się dzieje?
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię! Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków?
Aż się Wiedźmin cofnął.
Nie.
<laughs>
I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
No dobra. Zaiste porywająca historia, no właśnie.
Zaiste porywająca historia, która mam nadzieję wkrótce się skończy.
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
<laughs> On tam chyba leży. No dobra, niech to będzie kolejne takie detektywistyczne zadanie i będziemy po prostu uczyli się te, tego detektywizmu. Dobra.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Okej. Dobra, śledź teraz to zadanie. Włam się do zamkniętej chaty. Drzwi do chaty są zablokowane. Użyj, przytrzymując. Aha, aha, dobra. Dobra. Czyli tu kinetyczne uderzenie. Boom. No co jest?
A, bo to może muszę się oddalić trochę. Chwila. No. Dobra, jest. Okej, no i co teraz? Aha, wiedźmiński zmysł, zbadaj chatę i rozejrzyj się za patelnią. Mamy fajkę. Mamy blacha z ciemnej stali i piętnaście orenów, proszę bardzo. Węgiel, kozia skóra.
Ciało. To tłumaczy smród.
Temerski miecz krótki, zadanie zaktualizowane. E, używając zbadaj chatę, przeszukaj chatę i ustal co zaszło, dobra. Księżycowe drobiny, runa ciemnego żelaza, schemat bełty z tępym końcem, schemat przedmiotu. Udaj się ze schematem do odpowiedniego rzemieślnika, aby zlecić wykonanie przedmiotu. Ale grubo, panowie. Jestem zakochany. Wydarta stronnica, odwar z widłogona. Nowa receptura alchemiczna. Okej, no to mi się podoba. Oj, mamy chwilowe spadki. Dobra, zbadajmy go.
Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
Co mówiłeś, złociutki?
Czyli tutaj mamy coś więcej.
Nic, nic.
No dobra.
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
Nadpalone papiery. Jest patelnia.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta.
<laughs> I to się liczy, małolaci umyli.
Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Znalazłeś patelnię?
Co tu mam podpalić? Aha. O, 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 dobra, podnieś. Erwelus? No dobra, coraz więcej już tutaj rzeczy mam, ale e, dalej nie wiem chyba, co tutaj zrobić. Okej, mam patelnię. A ten się smrodem chyba tutaj udławił. To też mogę podpalić, dobra. No to wszystko, no mamy patelnię, staruszko.
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała, tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A, a ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę.
Dawaj, babcia. Dzięki. Okej, no i co dostałem? Aha, otrzymano coś tam.
Smażę sobie na kolację sielawę.
Kurde, za szybko to przeminęło. Dobra, zadanie mamy zakończone. Otrzymano dziesięć punktów doświadczenia, no super. Jeszcze coś tutaj mamy w tych workach, czarny proszek i alchemicy. Dobra, wracamy na konia. No, wbijaj i jedziemy dalej. Jedziemy dalej do głównego zadania, czyli trzysta pięćdziesiąt pięć, nie wiem, metrów, kroków. Nie wiem dokładnie czego. No właśnie, i teraz sam już prowadzi sobie drogą. Aj, nie tędy.
Teraz gorzej.
Oj. Gdzie?
Jedź, płotka!
Dobra, dawaj. Dawaj, Wiedźmin. Czyli co?
Aha.
Broń stalowa. Miecz srebrny. Dobra. No, zobaczmy, czy tutaj nauczyłem się walczyć. Czwarty poziom utopca, proszę bardzo. Ło, fuck, fuck, fuck. Dobra, jeden padł, ale głowa odcięta. Fuck. Pięknie, pięknie, naprawdę super. Czy ja teraz mogę coś z nich na przykład sobie wziąć? Chyba nie, ale coś tam jest w wodzie. A z tego? Też nic nie mogę, no szkoda. Dobra, więc co? Uratowałem kogoś, a właśnie. Co tutaj się dzieje? Kto tutaj płakał? A jak mogę nurkować? Nurkuj, C. Eee, przytrzymaj C, aby zanurkować lub spacja, aby wypłynąć na powietrze. Dobra. Tutaj mamy jakieś składniki. Ale ja tutaj nikogo nie widzę, żadnego człowieka. A to tutaj jakiś koleś potrzebujący pomocy. Coś mi krzyczał. Ale chyba go zabili, właśnie. Klucz z temerską lilią, proszę bardzo, to jakiś przedmiot fabularny. A właśnie, zobaczmy sobie te przedmioty. Czyli to i będzie chyba. Tak jest, ekwipunek. Dobra. E, wziąłem sobie chyba inny miecz. Ten, który znaleźliśmy. Dobra, wybierz zakładkę do użytku.
Kliknij dwukrotnie na książce lub zwoju, aby go przeczytać. I to są te nadpalone. Przecież kurwa, byliśmy um- umówieni. Stawi stawiłem się, ryzykując życiem i powodzeniem całej akcji, a na miejscu zostałem tylko wiatr popierdalający po polach. Myślałem, że nilfgaardzka armia jest lepiej zorganizowana, a wy... Coś tam. Przekaż z łaski swojej panu generałowi, że ani ja, ani moi towarzysze nie jesteśmy pamiętliwi, dlatego nie przerywamy negocjacji, ale w związku z tym, że stary plan poszedł się jebać, tym razem my wyznaczamy miejsce i czas następnego spotkania. Dobra. Listy od Yennefer, zaginiony brat, zlecenie i pochodnia. Dobra, czy to nam dało jakieś zadanie? Chyba nie. No dobra, no to ten koleś umarł. No nic więcej nie możemy mu tutaj poradzić, więc dawaj konia. I jedziemy dalej. Dobra, tędy. Fuck. O, jakieś ruiny tutaj już się nam ukazują. A to będzie gdzieś tutaj, już, już jesteśmy naprawdę niedaleko. Strzeżony skarb, proszę bardzo. O, i mamy też przeciwników. I tu nawet silnych piąte poziomy. O, fuck, dobra, nie, nie, nie. Wiecie co, ja stąd spadam. Tam jakiś skarb mamy. Dobra, wrócimy do niego na pewno. A tu co się dzieje?
Barbarzyńcy.
A jakieś treningi widzę. Dobra.
Jedź, Putka!
Dobra. Nilfgaardzki garnizon. I teraz do góry.
Loir en Adver.
No wskakuj tutaj, panie Wiedźminie, dobra. Okej, niedaleko, no w sumie już tutaj, jak stoimy z czasem, dobrze stoimy, dobra.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
Dzięki. Pewnie macie do mnie interes, a zobaczmy.
Zgaduję, że kapitan będzie miał do mnie interes.
To wojsko, Nordlingu, tu się nie zgaduje.
Do wieży!
No dobra, dzięki panowie, Ot- otwarte będzie, tak jest.
Koltes Griffenesanwa.
Okej.
Hector?
Aha, no tak. Dobra, zobaczmy sobie.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
S D Cefirin, Nord Ers Ulfheidan Almeras.
Ese Dogmeras, Ese Tuben ul... Ostrzegałem.
Oj, zagrożenie przy pasku.
To twój zły dzień.
Co? Oni będą mnie atakować, bo ja ukradłem to. Co ty opowiadasz? No nie gadaj takich rzeczy. No dobra, zabijcie mnie.
Dawaj, uciekam. <laughs> Ale grubo. Chyba że dam radę dobiec do tego całego szefa i to się wszystko anuluje. piętnaste poziomy, nie ma szans. O kurde, padłem, dobra. Ale dałem dupy tutaj. Koszmarnie. No dobra, trudno. Ale co się dzieje? Straciłeś pieniądze? Co ty opowiadasz? Wszystkie? No nie denerwuj mnie nawet. A nie, trochę, ale no sporo. sto trzydzieści pięć nam zostało. No dobra, takich rzeczy już nie będę robił. No ale człowiek się uczy na błędach, prawda? No dobra, myślę, że wejdziemy sobie tam do wieży w następnym odcinku, bo teraz już raczej nie będzie czasu. Rzemieślnicy mogą wykonywać dla ciebie różne przedmioty, oczywiście za odpłatą, wykuwają broń. No na razie broni myślę nie potrzebuję, nic takiego. Zobaczymy, bo z misji będziemy dostawać różne rzeczy pewnie. A właśnie. Tutaj się pokazuje taka, taka dłoń, a tutaj nie widziałem żadnej dłoni. Ale nie, dobra, lepiej nic nie przeszukiwać, kurde, w obozie wojskowym, prawda? Dobra, zobaczmy sobie właśnie nasz ekwipunek, czyli w sumie mogę ten miecz teraz sprzedać za jakiś hajs. Te wszystkie rzeczy sobie zostawimy, a ten klucz z temerską lilią, zwykły przedmiot. No, może się do czegoś przydać, jeszcze nie wiem. Ehm, okej. Co tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć? Zobaczmy postać, jak tam z naszą postacią. No już siedemset cztery punkty doświadczenia, tak więc e, myślę, że w następnym odcinku, jak dobrze będzie, dobijemy do poziomu drugiego i już zaczniemy tutaj mm, dostawać jakieś właśnie punkty naszego. Tutaj mamy jakiś szybki atak, pozwala wykonywać szybkie ataki. To są jakieś pasywne chyba umiejętności, a tutaj mamy szybki atak. Aha. A, czyli to wszystko mamy, dobra, kumam. Wymagana liczba pu- wydanych punktów wszystkich osiem. Silny atak mamy, odbijanie strzał w defensywie, refleks w treningu strzeleckim i skupienie trans, trans pewnie, bojowy. Dobra, no ale to by było wszystko w tym odcinku, panie i panowie. Nastała noc, tak więc też zobaczymy, jak tutaj się w nocy wszystko odbywa. No i dobra, to by było wszystko, tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem w świecie Wiedźmina trzy. Trzymajcie się.